Przed nami ósmy, ostatni dzień dwudziestego piątego jubileuszowego Ogólnopolskiego Festiwalu Komediowego Talia. Przed nami gala finałowa oraz występ towarzyszący Tresowany Mężczyzna. Jak oceniają Państwo tegoroczną odsłonę festiwalu?
Co prawda jestem dopiero trzeci, na trzecim spektaklu. Pierwszy mnie roz, znaczy nie rozczarował. Pierwszy popełni, na pierwszym spektaklu no, cała choroba polskiego teatru, znaczy masę wulgaryzmów, masę, to była sztuka testosteron, zupełnie bez potrzeby nasz, nasza sztuka jest jakoś tak skręciła zupełnie w niewłaściwym kierunku na w stronę jakichś bardzo nieciekawych wulgaryzmów, jakiegoś takiego taniego poklasku. Publika może się z tego powodu cieszy, ale, ale ja przynajmniej się z tego wyłączam. Natomiast wydarzeniem wielkim to był wczorajszy Rewizor. To była wielka sprawa.
Teatru Bagatela z Krakowa.
Wydaje mi się, aż, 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 aż wie pan, w teatrze bywam, natomiast mało miałem okazji być tak mocno wzruszony tą wczorajszą sztuką.
Coś wspaniałego.
To było, to był majstersztyk, to była piękna robota i to i aktorów, ale przede wszystkim bo reżysera.
Reżysera jest reżyser cudowny.
Niesamowita rzecz. No, duże, duże wydarzenie teatralne. Mi się wydaje, chyba, chyba jedno z głośniejszych paru z paru ostatnich sezonów. Tak bym to nazwał. Jak będzie dzisiaj, nie wiem.
Liczymy, że będzie tak samo dobrze.
Dodam jeszcze, że jestem bardzo mocno podbudowany frekwencją. Ten, ten, ten festiwal w Tarnowie cieszy się wielką. No, zdobyć bilet to jest duża sprawa, a bilety nie są tanie, muszę to powiedzieć obiektywnie.
Właśnie.
Także, także mm, oby, oby, to, oby to dalej było.
Dobra, dobra sprawa, dobra impreza i ciekawa.
Jedna z, jedna z ciekawszych w Tarnowie. W Tarnowie się niewiele dzieje, jeśli chodzi o sztukę. Natomiast to jest takim mocnym, znaczącym akcentem.
Piękna rocznica to Dla mnie to osobiście jest duże, duże przeżycie, bo kiedy dwadzieścia pięć lat temu startowaliśmy, a wtedy też byłem prezydentem, nie wiedzieliśmy, że po ćwierć wieku ta wtedy impreza festiwalowa, przerodzona później w prawdziwy festiwal, osiągnie taką, taką dojrzałość. Jeżeli dzisiaj usłyszeliśmy od dyrektora teatru, że ponad sześć i pół tysiąca widzów w czasie tej edycji oglądnęło poszczególne sztuki, no to to jest miara sukcesu. To nawet nie, nie dwadzieścia pięć lat, które za nami, ale to, co w tym roku się wydarzyło, pokazuje, jaka jest moc teatru, jakie jest zapotrzebowanie na sztukę, jaka drzemie w nas chęć bycia razem i podglądania własnego życia poprzez wyobrażenia twórców, scenarzystów i tych, którzy mają jakiś przekaz do nas. Komedia to nie tylko rechot, jak powiedział jeden z jurorów, to również refleksja nad i zdrowy śmiech, i refleksja nad naszym życiem.
Przede wszystkim chciałbym pogratulować panu nagrody i zapytać, jakie emocje towarzyszyły po odczytaniu werdyktu, gdy odbierał pan nagrodę.
Dziękuję bardzo za gratulacje. Każda nagroda jest w naturalny sposób miłą rzeczą, ponieważ powoduje takie myślenie, że to, co robimy, jest dla kogoś. To się podoba, tak? Jest jakiś odzew, szczególnie jeżeli głosuje publiczność spontanicznie i nie musi, i w dużej grupie, to znaczy, że ta praca ma sens. No, bez widowni nie ma teatru i nagroda, po której spektakl może przestać być grany, czyli umrzeć za, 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 po, po kilku przedstawieniach, no jest żadną nagrodą. A jeżeli ludzie głosują biletami, swoją obecnością i mówią, to się podoba, to znaczy e, mówią też innym, przyjdźcie, zobaczcie, bo bawiliśmy się dobrze. A mam takie poczucie, że staram się z aktorami w tym momencie z, z Tarnowa, których bardzo cenię, uważam, że są świetni i, i bardzo z taką klasą i, i taką, tak, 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 taką kontrolą aktorską, jakby staramy się proponować taki świat najbardziej szlachetny, najbardziej taki, powiedziałbym, na wysokim poziomie, na ile to jest możliwe przy tym gatunku i że to jest doceniane, no to sprawia, że serce bije mocniej i jakoś tam ciśnienie skacze pozytywnie i z tego się bardzo cieszę. I serdecznie też gratuluję no, przede wszystkim no, zespołowi, temu całemu teatrowi, moim kolegom, którzy grali, bo bez tego to moja praca nie ma żadnego sensu i to, co ja mówię, i świat, który jakby wszedłem, wprowadziłem ich i byłem takim przewodnikiem, no nie zaistniałby, nie byłoby go, gdyby nie jakby ich wiara w to, że to ma sens i ich perfekcyjne wykonanie. Także takie, takie miłe motyle w brzuchu, powiedziałbym.
Mayday, komedia wszechczasów. Co panu najbardziej podoba się w tej sztuce?
Wie pan co, to trudno powiedzieć w jednym zdaniu, ponieważ to nie jest mój pomysł, to nie był mój pomysł. Mayday został mi zaproponowany, a ja zgodziłem się jakby zmierzyć z tym tematem. On jest, co mi się podoba, no jest bardzo perfekcyjnie napisany, wymyślony ten świat w sensie takim dramaturgicznym, historii, która się zazębia. Natomiast było dużym wyzwaniem, takim wyzwaniem, żeby, żeby trochę tego Maydaya jakby sprowadzić w takie realia, w które widownia może uwierzyć, no, że może uwierzyć, że te historie nie są oderwane kompletnie z kosmosu, ale że im też, czy im zna-, naszym znajomym mogłyby się przytrafić. No, może kumulacja jest duża, ale że to jest, to jest możliwe. I z drugiej strony, no ja o, o farsie myślę trochę jako bajce dla dorosłych, ale takiej, takiej dobrze zrobionej, no takiej jak te współczesne produkcje hollywoodzkie na przykład, kiedy, kiedy wiemy, że to jest jakby świat jakiś taki wykreowany, ale, ale my w to wchodzimy, bawimy się, czasem się dystansujemy, czasem jakby z, bardziej zlepiamy się z naszymi bohaterami w tym świecie, ale mamy takie poczucie, że, że jakby wchodzimy w ten świat i, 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 i tak mi się wydaje, że gdzieś chyba to myślenie się sprawdza, skoro poprzednim razem jury w tym roku publiczność jakoś to doceniła i to mnie bardzo cieszy.
Nigdy w życiu nie spodziewałam się, że ktoś może być na tyle odważny, żeby zaproponować mi jurorowanie na festiwalu komedii. Niezwykłe to było doświadczenie. Ja nie umiem reżyserować komedii, natomiast umiem się śmiać. Bardzo nie lubię śmiać się z kogoś.
Uważam, że to upadlające. I wtedy to już nie jest śmiech, a rechot. Natomiast uwielbiam śmiać się z czegoś, ze zjawisk, z tego wszystkiego, co śmiechu jest warte, bo musimy pamiętać o tym, że śmiech jest bodaj najstraszniejszą bronią, jaką mamy przeciwko drugiemu człowiekowi. Kiedy śmiejemy się ze słabszych, kiedy śmiejemy się z mniejszości, kiedy śmiejemy się z odrębności, kiedy śmiejemy się z tego, czego nie rozumiemy albo z czymś się nie zgadzamy, wtedy śmiech staje się opresją. I tak naprawdę narzędziem poniżania drugiego człowieka. Kiedy śmiejemy się z tego, co jest naprawdę śmieszne, czyli z nas samych, kiedy śmiejemy się z, z tego, co warto napiętnować, czyli z głupoty szeroko pojętej, z dewocji, z pychy, z koniunkturalizmu, łapówkarstwa, nieuczciwości. Wtedy ten śmiech jest ożywczy i uzdrawiający. Jurorowanie na festiwalu komedii jest jednym z najtrudniejszych wyzwań, jakie przede mną postawiono. I yy, jestem wdzięczna, bo yy, tak naprawdę czułam się jak debiutantka. To jest inny rodzaj odpowiedzialności. Oczywiście zawsze wiadomo, że najważniejszy jest warsztat. Patrzymy na to, jak coś zostało zrobione i o czym jest. Ojciec Witkacego, niezwykły malarz, pejzażysta, powiedział takie zdanie. Powiedział je na temat malarstwa, ale wydaje mi się, że ono dotyczy bardzo mocno teatru. Powiedział, że Polacy zdecydowanie wolą źle namalowaną głowę Chrystusa od dobrze namalowanej główki kapusty. Narodowo mamy problem z warsztatem, ale za ideę pójdziemy na barykady. Być może dlatego przede wszystkim w czasie prac, czy obrad jury przyświecało, przyświecał nam jeden cel. Przede wszystkim warsztat. Jak coś jest zrobione i o czym jest zrobione. Czy był śmiech, czy był rechot. Do Państwa oceny należy, czy nam się to udało, czy nie.
dwudziesty piąty Ogólnopolski Festiwal Talia już za nami. Festiwal pełen śmiechu i radości. Za rok następna edycja, na którą już teraz bardzo serdecznie zapraszamy.